Cześć, z tej strony Sztapnik, a dzisiaj Wam pokażę ten oto niesamowity wielki wózek widłowy Linde napędzany sprężonym gazem. Zapraszam. Patrzcie, jaki skubaniec jest wielki. Z tyłu ma normalne takie koła, ale z przodu ma koła bliźniacze, żeby się lepiej zapierać o ziemię przy manewrowaniu. No i taki wózek widłowy to jest, Wam powiem, o, a jaki tam fajny samochód z tyłu stoi, to to za wóz? Ej, to jest taka Renówka piątka, jak kiedyś miałem, tylko że inna. Ej, GTE, uuu, to jest ten wzmocniony. Dobra, no to wózki widłowe spoko, ale chyba jednak zostanie przy Renault 5 GTE. Bo w sumie co ja mogę wiedzieć o wózkach widłowych?
Wejdź po naklejki Pośpiech poniża i zawsze gratem na sklep zlomnik.pl.
Bo w sumie co ja mogę wiedzieć o samochodach? Nagrywam Renault 5 z dwóch powodów. Po pierwsze, sam kiedyś miałem białe Renault 5. Właściwie mieliśmy, bo na spółkę z kolegą je wygraliśmy na Allegro. Było również białe, ale w wersji 1.1 Campus. Było strasznym gratem, kosztowało 800 zł. A później mój znajomy, który dzisiaj ma duże, wysokie, ważne dyrektorskie stanowisko w korporacji, wykleił je w krowie łaty. A drugim powodem, dla którego kręcę Renówkę piątkę, jest to, że niedawno Renault przedstawiło nową Renówkę piątkę, Renault 5 E-Tech, czyli samochód elektryczny wzorowany trochę wizualnie na Renault 5. Niby ma nawiązywać do Renówki piątki, tej oryginalnej. Moim zdaniem wyszło średnio, ale jeszcze nie widziałem go na żywo, więc jak zobaczę na żywo, to ocenię. A na razie wy możecie sobie na żywo zobaczyć, nie, nie na żywo, na filmie, zobaczyć Renault 5, to klasyczne. Właściwie to nie jest to klasyczne, bo przecież pierwsza generacja Renault 5 bazowała na Renault 4, czyli miała ten taki dziwny system, układ napędowy, gdzie skrzynia biegów była przed silnikiem, napędzała przednie koła, potem za nią był silnik wzdłużnie i nad tutaj silnikiem szły wodziki od skrzyni biegów, stąd idiotyczna dźwignia biegów parasolowa. Ten samochód ma kompletnie inną platformę, ma platformę standardową dla małych samochodów z lat 80., bo zadebiutował w roku 84, bazującą na Renault 9.11. Już był film o Renault 9.11, nie chodzi o WTC 9.11, tylko o Renault 9.11. Był już film, nie wiem, gdzieś tu będzie. I ten samochód był po prostu kompletnie nową, zmienioną generacją Renault 5. Nie miał nic wspólnego z poprzednim, a stylizował go Marcello Gandini, co widać po jego wspaniałych rysach. To znaczy, to jest tak, jak Marcello Gandini wziął długopis i nawet ten długopis mu niechcący spadł na deskę kreślarską czy na papier, to ta kreska, która powstała przypadkowo, również była genialna i można było z niej zrobić samochód. Także nie wiem, jak gość to robił, no ale tak robił. Bonjour, je m'appelle Zidane Złomnik, c'est la Renault 5 deuxième génération. Je suis polyglotte. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, czy deuxième to jest na pewno drugi, tak mi się wydaje, ale nie wiem, bo strzelam, bo mi się nie chce wyjmować Google Translate. Znaczy, chciałby mi się, ale się przegrzał mój iPhone, bo jest tak gorąco dzisiaj, więc dobrze, nieważne. Obejrzyjmy sobie po prostu Renówkę piątkę z bliska, bo to jest bardzo ciekawy egzemplarz. Bo to jest samochód, gdzie w końcu mogę bezkarnie powiedzieć, widzisz pan, co tu pisze? GTE. A wiesz pan, co to znaczy? Że to jest ten wzmocniony. I to dokładnie jest ten wzmocniony, z tym, że to jest ten mniej wzmocniony, ponieważ były dwie wersje sportowe Renówki piątki. Pierwsza to było 1.4 GT Turbo na gaźniku, ale potem jak się okazało, że ten gaźnik i cała ta konstrukcja to nie bardzo spełnia normy emisji spalin, które w Europie już wtedy nadeszły, To wtedy zmieniono na silnik o większej pojemności 1.7 z wtryskiem paliwa o mocy 95 koni. Zmieniono nazwę z GT Turbo na GTE i tym sposobem GTE stało się najmocniejszą wersją w gamie. Przy tej masie pojazdu, przy tej wielkości 95 koni chyba robi robotę, chociaż dzisiaj mam zamiar to sprawdzić, jadąc tym samym samochodem 50 na godzinę na piątce jak grzyb. Najważniejszym elementem wizualnym GTE, odróżniającym te samochody od zwykłej piątki, jest ten dopasiony bodykit z tymi grubymi progami, z tymi szerokimi błotnikami, z tymi innymi zderzakami i oczywiście tutaj z żółtymi halogenami w zderzaku, które w sumie nie wiem, czy są legalne, ale ponieważ auto jest zabytkowe, to może je jak najbardziej mieć. Co ciekawe, to jest egzemplarz ze Szwecji. Ktoś sobie w Szwecji kupił Renówkę piątkę GTE, nie wiem dlaczego, zamiast Volva. I to można rozpoznać po tym, że miało kiedyś wycieraczki reflektorów, ale te wycieraczki reflektorów są zdemontowane, z czasem przestały działać, oraz że ma boczne kierunkowskazy, które występują tylko w wersji na Skandynawię. Wiedza kompletnie bezużyteczna, ale fajna. Kiedyś moja znajoma, mieszkająca obecnie w Holandii, miała taką Renówkę piątkę, chyba z silnikiem 1.1 i wymyśliła sobie, że zrobi w niej swap na 1.7. Nawet kupiła taki silnik, ale okazało się, że jednak swap 1.1 na 1.7 w tym samochodzie to jest więcej niż tylko przełożenie silnika. W związku z tym ten pomysł upadł, a tutaj jest 1.7 z fabryki i zobaczcie, jak on wypełnia szczelnie tą komorę silnika. Silnik, który tu jest pod maską, to jest silnik z rodziny F, do dzisiaj produkowanej, zresztą silniki nawet w Lagunach, te wszystkie F4R, F4R Turbo i tak dalej. To jest ta sama rodzina, oczywiście z inną głowicą i o innej pojemności. Natomiast co ciekawe, ten silnik został opracowany pierwotnie jako diesel pod oznaczeniem kodowym F8M, a później z niego zrobiono silnik benzynowy, także to jest silnik benzynowy z architekturą z diesla, przez co ma dosyć dziwne tłoki, jakby komora spalania jest w tłoku, tłok jest wyżłobiony pod komorę spalania. Te silniki nie były nigdy jakoś szczególnie mocne. Volvo robiło wersję turbo tych silników, która też nie była jakoś przesadnie mocna i ogólnie ten 1.7 był taki średnio udany. Co prawda ogólnie cała rodzina tych silników F była bardzo udana i Renault bardzo dużo z nich poprawiło, jak potem były samochody typu Clio RS czy jakieś mocne wersje Megana właśnie z silnikami serii F, no to one już były bardzo poprawione, ale te wczesne 1.7 to tak, głównie były głośne, oprócz tego dużo paliły, no a 95 koni powiedzmy mocy z silnika 1.7 to jest taki wynik, powiedziałbym, żenujący. No ale przynajmniej ten ma wielopunktowy wtrysk paliwa, dzięki temu no powiedzmy jest, jakoś da się z nim dojść do ładu, w przeciwieństwie do silnika 1.4 GT Turbo z gaźnikiem, który miał ten gaźnik wykonany z bardzo byle jakiego stopu i po prostu ten gaźnik tracił swoje parametry z czasem i za cholerę nie szło go naprawić. Zobaczcie, jak blisko jest alternator przedniej części pojazdu, wystarczy drobna stłuczka i mamy po alternatorze. Można było go dać niby z tyłu, tam z tyłu nawet jest miejsce, ale nie dali. Co ciekawe, tu jest wyłącznik główny prądu, bo to jest auto sportowe, przystosowane do jazd sportowych, więc w razie jakiegoś, nie wiem, fuck-upu, uderzenia, czy zwarcia, czy czegoś, po prostu można otworzyć maskę i wyłączyć prąd jednym wyłączeniem. No i tak jak mówiłem, trochę pod tą maską jest napchane. Ten silnik jest na tyle długi, czy właściwie na tyle wysoki, Że jak się zamyka maskę, to tak naprawdę maska dogniata już nam do tego miejsca i właściwie opiera się na tej wtyczce, także trochę to wymyślili tak, że na zasadzie dobra, nie mamy co tu innego włożyć, to włożymy ten 1.7, no i włożyli, nie było wyjścia, ludzie chcieli sportowych wersji, wtedy jeszcze chcieli sportowych wersji małych samochodów, teraz już nie chcą. Znaczy chcą, tylko nie można ich robić, bo normy emisji się nie zgadzają. Co ciekawe, jak piątka weszła do produkcji, to pokazali ją na początek wyłącznie w wersji trzydrzwiowej i ludzie byli dosyć rozczarowani, no bo rok 84 czy 85 to już były czasy, że ludzie poszukiwali aut pięciodrzwiowych bardziej niż trzydrzwiowych i byli po prostu bardziej zainteresowani tymi wersjami, a Renault się twardo trzymało tego, że jak chcesz mieć mały samochód w gamie, ten najmniejszy, to kup sobie wersję trzydrzwiową, bo innej po prostu nie ma. Potem oczywiście z powodu nacisku klientów wprowadzono również wersję pięciodrzwiową Renówki piątki, oczywiście bez odmian sportowych, to była taka bardziej rodzinna. No a ta się wyróżnia tym charakterystycznym rozwiązaniem stylistycznym, które przez lata auta francuskie miały, czyli schowaną klamkę, oczywiście też jak Fiat Uno i wiele innych samochodów, co powodowało o tyle problem w produkcji, że ten element jest dosyć trudny do wytłoczenia, bo to jest bardzo głębokie tłoczenie na rancie blachy i trzeba naprawdę dużej siły tłoczenia i dużej precyzji, żeby to za każdym razem tak ładnie wychodziło. No powiedzmy sobie, jakby to była fabryka w PRL, to by tak ładnie nie zrobili. Szukam w tym samochodzie koła zapasowego i chyba go nie widzę, bo tutaj pod podłogą go nie ma. Widać tę charakterystyczną belkę, to jest troszkę inna belka tylna niż w Peugeotach i Citroenach, bo chyba zamiast łożysk igiełkowych ma po prostu jakieś tam elastomery powkładane, ale też zajmuje bardzo mało miejsca, dzięki temu samochody mają duże bagażniki, te małe francuskie pierdki mają zawsze wielki bagażnik i tutaj jest nie inaczej, ten bagażnik jest naprawdę spory i również można go sobie powiększyć, składając kanapę, jest to niezwykle proste. Ona robi tak bęc, fik, tam coś przeszkadza, teraz mi się nie chce tam teraz tego poprawić, ale można, w każdym razie można z tego zrobić sobie auto, małą bagażóweczkę, ale gdzie jest zapas, to serio nie wiem. Te charakterystyczne, asymetryczne tylne lampy w słupkach, gdzie jest jedna lampa cofania, z drugiej strony jest przeciwmgłowa. To jest coś, do czego teraz Renault nawiązało właśnie robiąc nową piątkę. Całe auto wygląda zwyczajnie, ale zrobili mu z tyłu takie lampy nawiązujące do starej piątki i nazwali to Renault 5 E-Tech. I myślą, że my się nabierzemy, rozumiecie? My graciarze nabierzemy się, że Renault 5 elektryczne jest takie samo jak Renault 5 spalinowe i pobiegniemy do salonu kupować nowe elektryczne Renault 5. Czy oni się z dupą na mózgi zamienili, to nie wiem. Znaczy podejrzewam, że tak. Ale teraz wam pokażę coś super w tym samochodzie. Jedną rzecz, która jak otworzyłem drzwi, to powiedziałem tak, to bym chciał u siebie mieć. To jest czerwona podłoga. Czerwona, dzięki temu samochód jest szybszy. Nie dość, że ma te fotele genialne, wspaniałe, zaraz je wam z bliska pokażę, ale czerwoną podłogę posiada. O, ależ to wspaniale wygląda. Akurat mam w samochodzie podłogę beżową, taką bardziej kulturalną i elegancką, ale czerwona podłoga dodaje tyle sportowego vibe'u, jak się na przykład zdarzy wypadek i tu leży we krwi cały pocięty ten kierowca czy pilot podczas rajdu, to ta krew wsiąka w tę czerwoną podłogę i wtedy jej nie widać. Ale oni to wymyślili. Wymyśliłem, że jak będę kręcił jakiś kamper w przyszłości, to rozstawię po prostu śniadanko w tej części kamperowej i zrobię śniadanie za samym sobą.
Dobre, nie? Dobrze, idziemy więc usiąść, znaczy ja idę usiąść za samym sobą w Renówce piątce drugiej generacji. Zobaczymy, czy się zmieszczę. Aha, bo są jakieś rzeczy jeszcze. To może je przemieszczę. Nieźle rymuję. W tej kwestii nie jestem leszczem. No i być może mamy odpowiedź, dlaczego Renault 5 było tak popularnym samochodem we Francji. Ponieważ po prostu jest samochodem realnie czteroosobowym, gdzie z tyłu naprawdę siedzą dwie osoby wygodnie. Nie muszą za bardzo nóg podkulać. Ja tu siedzę dosyć zwyczajnie, mimo że te fotele przednie są, powiedziałbym, inne trochę niż w wersji standardowej, są trochę grubsze, bo to są takie kubełki, więc jakby mam minimalnie mniej miejsca, ale siedzę na tyle wygodnie, że mógłbym tak podróżować. No wiadomo, nogi mam rozłożone, bo mały samochód wymusza taką pozycję, ale dawałoby się tak jechać. No i stąd jest oczywiście wspaniały widok na wnętrze Renówki piątki w tej wersji, bo wnętrz Renówki piątki było kilka. Ja miałem wersję Campus, która w środku była tak biedna jak Haiti. Polecam serię filmów z Haiti od Bartka z Bez Planu. Znaczy, no nie muszę polecać, bo wszyscy je oglądaliście. Ale ta wersja ma naprawdę bogate wnętrze z radiem, ze skrzynią piątką, ze specjalną gałką biegów, ze specjalną kierownicą, z innymi zegarami i z mnóstwem fajnych gadżetów, które również chętnie Wam pokażę. Zaczynając od gałki biegów, którą teraz, o, teraz dopiero widać, ma czerwone, wyrysowane schematy, jak włączać biegi. Oczywiście wszyscy fani Renault wiedzą, jak się włącza wsteczny w Renault, kto tego nie wie, to jest leszcz. Radio tam jest głęboko schowane i właściwie ta pozycja radia uniemożliwia montaż radia z CD, no bo żaden odtwarzacz płyt CD nie będzie działał tak naprawdę w pionie. Co robią te guziki, to nie wiem, one nie robią nic, to są kompletnie zaślepki, bo auto ma korby od otwierania szyb, żeby było lżejsze, ale jest elektroniczny zegar, jest standardowe sterowanie nawiewami, jest tylna wycieraczka i te guziki tutaj są tak ładnie wkomponowane w deskę jak w Renówce 25. Zwróćcie uwagę, że jest jakieś połączenie wizualne, stylistyczne między tą deską rozdzielczą a deską z Renault 25. Ale przesłodką rzeczą w tym samochodzie jest manetka wycieraczek, która nie wychodzi nam tutaj z kolumny kierowniczej, tylko jest tu, o, tutaj jest manetka wycieraczek, w takim dziwnym, głupim miejscu i wygląda trochę jak... Nie, nie, wcale tak nie wygląda, przestańcie, jesteście zboczeni. A tu jest klakson i kierunkowskazy, normalnie się trąbi tako. Tak się trąbi. Z dodatkowych zegarów to ma obrotomierz i ciśnienie oleju i więcej im się nie chciało robić chyba w tym Renault. Ale kiera to jest naprawdę super. Ta trzyramienna z takimi dziurkami, z tą skórą perforowaną, to wszystko naprawdę robi robotę w tym samochodzie. Oczywiście tak naprawdę liczy się to, jakie on ma osiągi, czy był szybki, a teraz się głównie liczy to, że on fajnie wygląda, no bo w tej chwili, powiedzmy sobie prawdę, takie hot hatche sprzed lat, no to się okazują być wolne jak żółwie, no dowolna Tesla spod świateł nas objeżdża 10 razy. Zobaczcie, jakie słodkie przepinki. Renault i tu znaczek Renault, ale ktoś się postarał. Tu jest jeszcze w ogóle jakiś autograf, nie mój akurat, napisane jest Alain Bray Tour de Corse 2020. Fajnie, nie znam człowieka, ale fajnie, że się podpisał w tym miejscu. Pewnie jakiś kierowca wyścigowy albo coś. Zobaczcie, nie ma nawet lusterek w blendach przeciwsłonecznych, ale bieda.
Jak byłem młody i się jechało na giełdę samochodową, to tak się sprawdzało auto, czy amortyzatory są dobre. Teraz już nikt tak nie robi, bo wiadomo, że po pierwsze amortyzatory są dobre, lepsze niż kiedyś, a po drugie samochody są już tak ciężkie i tak sztywne, że nikt nie jest w stanie ich ugiąć. Spróbujcie sobie ugiąć nowy samochód, zwłaszcza elektryczny, ręką, to nie dacie rady. Zresztą tu i tak jest nieźle, bo jest naprawdę sztywno. Czuję pod ręką, że ten samochód się nie buja, a terenówki piątki miały to do siebie, znaczy moja przynajmniej terenówka piątka Campus, że miała tak nieprawdopodobnie miękkie zawieszenie, że szorowała progami, jak skręcałem. Zresztą kiedyś to się okazało moim przekleństwem, bo przejeżdżałem przez dziury i auto się tak rozbujało, że zaryło tłumikiem w ziemię i ten tłumik po prostu mi odpadł. Teraz go odpalę i będę tutaj robił kółka wokół tego placyku, jak to na Kajotesach, nie? Właściciel powiedział, że nie chce ze mną jechać, więc mam szansę na upalanie tego samochodu bez żadnej kontroli. Jak wiadomo, zawsze tak robię, prawda? Czekajcie, gdzie tu się światła włącza? A, w sumie jest jasny dzień. Sobie światła włączał w jasny dzień. Na przykład w Austrii nie ma w ogóle obowiązku jeżdżenia na światłach w ciągu dnia i mają mniej ofiar wypadków niż w Polsce. Także to chyba nie jest jedno z drugim ściśle powiązane. A, wiem, jak się światła włącza, tak. O tak, jak w japońskich samochodach. Fajne jest to w tych samochodach starych, tych starych hot hatchach, że one mają taki charakter, że można nimi normalnie jeździć powoli, bo mają dosyć duże silniki przeważnie. Tutaj wprawdzie była wcześniej ta wersja turbo z małym silnikiem, która na wolnych chodziła jak zwykłe 1.4, a dopiero jak się mocniej przyciskało, to zaczynało wciskać fotel, bo turbo pompowało nadciśnienie i pojawiała się moc. Ale tak naprawdę 1.7 ma wprawdzie gorsze osiągi, ale po prostu jeździ bardziej płynnie i bardziej płynnie też przyspiesza. Także rozumiem ludzi, którzy wolą wersję 1.7 od 1.4 turbo właśnie z tytułu tej płynności. Od razu mi się przypomina, jak jeździłem moją Renówką piątką, nie była ona taka wygodna jak to, to ma fajne fotele, to od razu czuć, że ten fotel tutaj robi robotę, że często wystarczy zmienić jedną rzecz w samochodzie, właśnie na przykład fotel albo kierownicę, żeby były kompletnie inne wrażenia z jazdy tym samochodem, żeby było o wiele przyjemniej. Ależ jest miękka, o Jezu, ale ma miękkie zawieszenie. <laughs> Haha, niesamowite, to jest wersja sportowa, a zawieszenie jest tak miękkie, jakbym głaskał królika. No dobrze, wyjadę teraz na ekspresówkę, gdzie można jechać legalnie 100 na godzinę, więc spróbuję się rozpędzić do 100 na godzinę tym samochodem, zobaczymy, jak on się przy tej stówie zachowuje. Dobrze, to uwaga. To nie jest szybki samochód. To jest 90. Mam czwórkę.
Dobra, mam 100 na godzinę i mam 3000 obrotów przy stówie na piątym biegu. Także jakby, no czuć, że ten wóz chyba rozczarowuje trochę osiągami. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że mnie wciśnie w fotel, a on po prostu tak za bardzo nie jedzie. Dokręciłem go do 4700 obrotów i już zmieniłem ten bieg, bo uznałem, że już wystarczy. Nie chciałem go więcej pałować. Nie jest on szybki, po prostu nie jest szybki. Owszem, jest tak, że jak się jedzie na piątce i się wciśnie na tej piątce, teraz mam 80 coś, to on przyspiesza, no tak, jest okej, dobra, coś tam się dzieje, faktycznie. Ale takiego przyspieszenia, że wciskam i mnie wciska w fotel, to tutaj nie ma, no więc jest pewne rozczarowanie pod tym względem, przy czym fajnie się nim podróżuje stówę z 3000 obrotów i jest cicho. To jest akurat przyjemne. O, uwaga, sławny star asenizacyjny z Czosnowa. Zawsze na robocie. Dobry jest skubaniec. Gość nim jeździ 24/7. Nie wiem, jak to robi, ale auto widuje naprawdę o każdej porze dnia i nocy w tej okolicy, a czasem tutaj bywam, jak jadę do Nowego Dworu Mazowieckiego. Regularnie mijam stara asenizacyjnego z Czosnowa. Więc jeżeli szukacie szybkiego hot hatcha, ta Renówka 5 1.7 GTE nie powinna być waszym pierwszym wyborem. Ogólnie nie powinna być waszym pierwszym wyborem, bo tych samochodów właściwie nie ma, a jak są, to kosztują pod 10 tysięcy euro, ponieważ po prostu rewelacyjnie wyglądają i wiele obiecują. To jest tak, że jak ktoś patrzy na ten samochód i sobie myśli, ale on musi dawać super fantastyczne wrażenia z jazdy, takie, można powiedzieć, czyste, takie nieskażone elektroniką, takie prawdziwe. No i rzeczywiście one są czyste, nieskażone elektroniką i prawdziwe, ale nie są też zbyt emocjonujące. Mnie to akurat kompletnie nie przeszkadza, bo po prostu się fajnie jeździ tym samochodem, fajnie się nim snuje, jest dobrze przystosowany do jazdy takiej raczej powolnej i przepisowej. Jak trzeba wcisnąć, to można wcisnąć i on coś tam z siebie wydusi, ale to nie będzie zbyt ekstremalne. Poza tym ludzie się gapią na ten samochód, jest dużo takich fajnych właśnie spojrzeń, jakichś tam interakcji typu o, ale super, mój dziadek taką miał w 94, tylko że 1.1 Campus. I przy okazji właśnie ona świetnie wygląda, wygląda, jakby właśnie wygrała jakiś rajd w grupie B, wygląda, jakby miała 300 koni, napęd na 4 koła. Można ściemniać, można wkręcać ludzi, że patrzcie, tu jest 4x4, że Jano Ahonen wygrał taką rajd miliarda jezior w 87. Wszyscy powiedzą, tak, nie, no tak było, pamiętam, pamiętam, widziałem w telewizji. Dobra, jest trójka, jest 2000 obrotów, wciskam. No i to są 3000 obrotów. O, i dopiero teraz zaczyna jechać, okej, no. I to było 70. Także nie, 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 znaczy jak turbo, no, trzeba bardzo długo czekać, żeby coś się działo.
Umarła dla mnie bateria, więc muszę nagrać jeszcze raz tę wyjściówkę. Mówiłem, że samochód Renault 5 był niezwykle udany i dlatego powrócono do niego, bo ludzie wciąż pamiętają, wspominają ten samochód, jaki był dobry, jaki był przestronny, jaki był względnie nieawaryjny, jaki był prosty do naprawy i tak dalej. I teraz Francuzi robią to samo, tylko że robią po prostu elektryczną pokrakę, która przypomina lekko Renaultkę piątkę. A Renault 5 GTE jest fantastyczne, jak ktoś chce wyglądać, a nie musi jechać all show but no go. Jestem fanem tego typu samochodów, bo w sumie szybka jazda jest po prostu niebezpieczna. Można się zabić, ten samochód rozwalić albo kogoś zabić, a jak samochód świetnie wygląda, robi genialne wrażenie, ale nie jest zbyt szybki, to jest najlepsze połączenie, jakie jest. No i to wszystko na dzisiaj. Sklep.zlomnik.pl po moje naklejki, po moje książki i po różne inne rzeczy, jakie tam można na tym moim sklepie sobie kupić. Jak chcecie oczywiście, jak nie, to nie. No i mówię Wam au revoir, to znaczy po francusku nara.